Cieszy zwycięstwo, cieszy trzy punkty, cieszy walka i cieszy przede wszystkim styl grania. Na takim trudnym terenie na pewno żeśmy zasłużyli na zwycięstwo. Podziękowania dla zawodników, dla trenera. Oby tak dalej.
Najpierw słupek głową.
Na raty najpierw słupek i spadła mi znowu pod nogi, no i już dobitka była dużo łatwiejsza, no.
Przy drugiej Andrzej strzelał twoim zdaniem, czy dośrodkowywał?
Nie, raczej dośrodkowywał, bo to duży kąt był, więc na szczęście czubkiem palców ją dostałem i wpadła w siatkę.
Można było trzecią też strzelić w sytuacji, kiedy dogrywałeś do środka. Gdzieś w głowie nie przeszło ci przez myśl, że lepiej po długim rogu na przykład strzelać?
Tak, kartka. No można było, ale widziałem lepiej ustawionego kolegę z drużyny, który miał praktycznie pustą bramkę, więc chciałem mu dograć. No.
To może od samego początku zaskoczył pan składem. Może nie samych piłkarzy i tych, co są blisko zespołu, ale dziennikarzy i kibiców raczej na pewno.
No może dziennikarzy zaskoczyłem, no ja, yy, grunt, że siebie nie zaskoczyłem, bo miałem to, ten skład miałem już od dłuższego czasu właśnie na ten mecz pierwszy taki i taki wyszedł. Yy, natomiast, natomiast no cóż, no, cieszę się, że, że to zapaliło od, od początku i, i, i bardzo ważne trzy punkty, chociaż pierwsza kolejka, bardzo mecz, mówię, bardzo wysokiej stawki, za sześć punktów, jak to niektórzy mówią.
Wygraliśmy, wygraliśmy zasłużenie, bo w zasadzie Mazowsze nie stworzyło sobie sytuacji do tej takiej bramkowej. Cóż, no, początek zrobiony, pierwsze trzy punkty zdobyte, ale droga przed nami jeszcze daleka, jeszcze są czternaście meczy i, i czeka nas trudna walka.
Co chyba cieszy, to brak presji widoczny u tych młodych zawodników, może przez pierwsze pięć minut. Potem wszystko już wyglądało dobrze.
No to są właśnie młode charaktery, młode głowy, dostali szansę, krótko mówiąc, wykorzystali ją i, i cieszę się właśnie, że, że, że ta młodzież w trudnym momencie, bo pierwszy mecz jest zawsze takim trudnym meczem, wytrzymali to ciśnienie i wytrzymali tą presję, no i dobrze się zaprezentowali.
Czy o głos prosimy.
Pierwsza połowa wyrównana moim zdaniem, stałe fragmenty gry w wykonaniu Broni bardzo groźne, podobnie jak w naszym. Broń zdobyła bramkę na jeden zero. My mogliśmy przed przerwą doprowadzić do wyrównania po strzale Kucharskiego. Bardzo dobrze w bramce zachował się Paweł Młodziński i pokazał klasę. W drugiej połowie w wyniku przesunięcia zawodnika do przodu z linii, z linii, z linii pomocy grał na trzech napastników, wycofanie obrońcy, gra się bardziej rozluźniła, broń kontrolowała, z jednej skąd strzeliła bramkę i zasłużenie wygrała to spotkanie.
Czy zaskoczyła, zaskoczył pana skład broni?
Nie, broń ma młodych chłopaków, Artek ściągnął zdolnych chłopaków z regionu radomskiego. Generalnie pracują ze sobą dość długo, także nie zaskoczył. Zdrowi, młodzi, dobrze wybiegani, wyszkoleni chłopcy. Myślę, że w perspektywie dłuższego czasu i przy ograniu jest, jest potencjał na zbudowanie dość solidnego zespołu trzecioligowego.